Długo się zastanawiałam, co by tutaj zrobić, czego jeszcze nie było. Ostatecznie wyszło pudełeczko z pastą strukturalną perłową. Troszkę bardziej elegancko niż zwykle. Bez postarzeń i przecierek, które jak wiecie bardzo, bardzo lubię. Pudełeczko jak pudełeczko, po prostu drewniane. Do tego dwa kółeczka, 11 i 7 cm. I papier Stamperii, śliczny, po prostu samograj. Na początek farba akrylowa biała, dwa razy. Przy okazji machnęłam kółeczka. Lubię takie proste kształty, więc mamy ich w sklepie spory wybór. Tym razem pudełeczko będzie cieniowane. Pędzlem, gąbką, a mówiąc szczerze, jak kto lubi. Nie musi wyjść idealnie, ponieważ ewentualnie niedoróbki przykryjemy pastą perłową. A teraz papier Stamperii, po prostu śliczny sam w sobie. Oczywiście nic do siebie idealnie nie pasuje, ale nie szkodzi, jakoś to obejdziemy. A jak przyklejamy papier ryżowy? Byle jak, każdy sposób jest dobry, bo papier jest odporny. Odporny na wszystkie złe pomysły, więc po prostu przyklejamy z góry jak serwetkę. No i teraz rzut oka. Kółeczko nie pasuje. Te brakujące pół centymetra zaraz postaramy się zgubić. W dwóch etapach. Najpierw na beżowo, a potem gąbeczką na ciemny kolor. Kółka schną, a my przechodzimy do pasty satynowej. Szablonik jest trochę za malutki, ale nic nie szkodzi. Po wyschnięciu dorobię resztę, a teraz szablon przyklejam porządnie, taśmą klejącą. A teraz pasta strukturalna firmy Daily Art. Pastę nakładam szpachelką, staram się to zrobić równo. Ale akurat ta pasta dużo wybacza. Mam wrażenie, że jest taka lekko samopoziomująca. Zdejmujemy, suszymy i nakładamy brakującą część. Ale nie będę Was tym nudziła, bo przecież to nic nowego. Od góry pastę nałożyłam czasami. Czasami jest, a czasami jej nie ma. I tutaj też tylko trochę. Bo przy okazji chciałam Wam zaprezentować jeszcze jeden preparat, taki, o który często pytacie. Pytacie o żywicę, szkło, coś samopoziomującego. To jest lakier epoksydowy dwuskładnikowy firmy Daily Art. I mam wrażenie, że tylko tego typu preparaty zapewniają idealną gładź i grubą, błyszczącą powierzchnię. Składniki trzeba wymieszać w proporcjach 2 do 1. A następnie wylać na zdobioną powierzchnię i dokładnie rozprowadzić pędzelkiem. Po takiej operacji pędzelek jest już do wyrzucenia. A nasz preparat po lekkim rozprowadzeniu pięknie się poziomuje. Nawet nierównomiernie rozprowadzony na końcu zachwyca powierzchnią.
Producent poleca go na przykład na tacę. Zobaczcie na to niedociągnięcie. Preparat nie może ściekać z naszej powierzchni, więc tworzy się taki rancik. Farba to ładnie zatuszuje. Teraz wystarczy dodać aksamitkę i wszystko skleić do kupy. Pasta satynowa firmy Daily Arts występuje w kilkunastu kolorach. Jest idealnie kryjąca i nie wymaga żadnego lakierowania. Jeżeli potrzeba, możecie jej używać jako gęstej farby. A tutaj ostatnie minuty pracy i ostatecznie skrzyneczka wyszła tak. Jak widzicie, nic trudnego. Naprawdę trzeba się postarać, żeby coś się nie udało. Pozdrawiam wszystkich jesiennie i zapraszam na inspirello.pl.